Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku mojego samotnego Camino. A w tym momencie w tle tam daleko widać miasto Zubiri, a ja właśnie wychodzę na szlak. Dzisiaj lecimy do Pampeluny. Jeżeli odcinek Cię spodoba, napisz komentarz, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do zostawienia, e, do napisania maila do mnie, jeżeli masz jakieś pytania. Wszystkie dane macie w opisie. A ja lecę. Jest godzina piąta pięćdziesiąt. Właśnie robi się jasno, ale tutaj są piękne widoczki. Ogólnie do Pampeluny jest dwadzieścia kilometrów, tylko że droga jest dużo lepsza niż była przez ostatnie dwa dni, ponieważ teraz idziemy praktycznie płasko, tam są malutkie przewyższenia. Wczoraj i przedwczoraj to był dopiero hardcore, więc pozytywnie, siły trochę jeszcze zostało i lecimy. I pierwszy postój po dziesięciu kilometrach, przepięknie tu jest. Tutaj szliśmy sobie wzdłuż takiej rzeki, a teraz e, ruszamy już do Pampeluny, zostało dziesięć kilometrów. Tam sobie zjedliśmy śniadanko i za moment lecimy. I jesteśmy w Pampelunie, na Starym Mieście. Tutaj jest mega architektura. Nie wiem, dojście zajęło jakieś pięć godzin, tam nie licząc przerwy. I podejście tutaj było bardzo przyjazne. A teraz idę sobie zobaczyć, co tutaj gdzie jest. Bo tu widać, że miasto żyje. Jest super. Nie wiem, czemu te uliczki mi trochę Rzym przypominają. E, Rzym, Włochy ogólnie. Teraz idę poszukać jakiegoś sklepu, bo plastry mi się skończyły, a, a bez plastrów to tu się nie da dnia przeżyć. I ewentualnie może jakiś zimny, pienisty napój. Ale to miasto super wygląda, no jest w ogóle na takim wzniesieniu. I zobaczę, czy mi się uda w ogóle gdzieś do brzegu podejść, żeby pokazać, jak to wygląda, ale to jest po prostu taki wielki zamek, a tu ludzie już przygotowują, bo mm, pojutrze zaczyna się tutaj gonitwa byków po ulicach miast, więc dlatego też zależało mi, żeby już odhaczyć to miasto.
Tak sobie chodzę po tej Pampelunie i tutaj na przykład z tego, co się zorientowałem, to jest w ogóle katedra w Pampelunie. Ale nie wiem, mi tutaj ten styl, to wszystko przypomina tak bardzo Włochy jakoś. Jest po prostu cudownie. Ja byłem sobie w sklepie, kupiłem niezbędne igły i medykamenty do przebijania wzdym, ale, ale nie będzie źle. To miasto po prostu się prezentuje cudownie. I tak dokończę, bo tutaj raz na rok jest coś takiego jak gonitwa byków, która się odbywa od szóstego do czternastego lipca. I wtedy no wszystkie te prywatne hostele podnoszą ceny, a te ze wspólnoty są zamknięte. Dlatego wszystkim zależało, żeby być tutaj przed tym, zanim się ta gonitwa rozpocznie. Jak to wygląda? W ogóle ciężko mi tutaj jest cokolwiek nagrać, bo to jest tak, że wychodzę rano z myślą, że sobie coś nagram. Nagle się okazuje, że spotykam kogoś na drodze i nie wiadomo kiedy, jest pięć godzin później i nie mam nagrane nic, a mamy przegadane trzysta innych historii. Jak to wygląda cudownie. Na razie jest czwarty dzień. Mi wysiadło już kolo-, kolano, się nie zgina. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że tu są ludzie i z tymi ludźmi jak się idzie, rozmawia, spędza czas po tym wszystkim, no to nie da się tego opisać. Dlatego teraz się nie dziwię, czemu tylu ludzi idzie na to Camino. To jest po prostu takie coś niesamowitego, gdzie spotykasz ludzi z całego świata, na przykład z Ameryki, Azji, Afryki, a nawet z, z, z Australii. I tak sobie tutaj chodzę i zwiedzam. Tak to wygląda. Mega urokliwe miasteczko i o, tu może mi się uda podejść i wam pokazać, jak wysoko jesteśmy. Bo ogólnie ta cała część stara par- Pampeluny znajduje się na wzniesieniu. Wiem, że te odcinki mogą nie być jakieś porywające, ale jeżeli macie jakieś pytania czy cokolwiek, to zawsze możecie pisać.
Ja tak fajnie kuśtykam tutaj, ale no ból jest, ale ból to jest mała rzecz przy tym wszystkim. I tutaj są mury obronne Pampeluny. My przyszliśmy gdzieś stamtąd. Że tutaj się szło tą drogą dookoła, dookoła i się podchodziło na górę. Po czterech dniach jestem zachwycony i nie chcę tego przerywać mimo bólu. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Ja właśnie zacząłem iść, jest godzina piąta dwadzieścia. Dzisiaj zacząłem iść wcześniej, bo jest dalej do przejścia, a rozpadło mi się kolano i sobie będę kuśtykał powolutku, żeby go nie obciążać, więc zajmie mi to jakieś sześć siedem godzin pewnie, bo wczoraj to tam sprawniej to wszystko poszło, ale dzisiaj nie będę cisnął, a pogoda ma być różna, więc lecimy. Dla takich chwil Camino zaczyna się <clears throat> przed wschodem słońca, żeby w odpowiednim momencie móc sobie stanąć, odpocząć i podziwiać, jak to pięknie wygląda. Ja, za mną już cztery przecinek trzy kilometra, jest godzina, już wam mówię, szósta siedemnaście, czyli nie idzie źle, zostało mi jakieś dziewiętnaście albo osiemnaście kilometrów. Kolano jak nie działało, tak nie działa, ale powoli sobie dodreptam, także lecę dalej. To są obrazki z Camino, których się naoglądałem, zanim wyruszyłem na Camino, czyli wielkie pola i jedna pojedyncza droga prowadząca za horyzont i sznur pielgrzymów niby idących razem, a każdy jednak indywidualnie na swój sposób. Coś wspaniałego. Wow, dzisiejsza droga jest po prostu niesamowita. Te widoki są tak piękne i ja wiem, że kamera nawet tego w małym stopniu nie odda, ale no to po prostu zabiera. Jest pięknie. Chcę jeszcze wam pokazać trochę tych przepięknych widoków, a przy okazji e, wyjaśnię jedną kwestię. Nie myślcie, że ja się nie przebieram. Ja jestem na każdym odcinku tak samo ubrany, bo po prostu jak się zachodzi do albergue, to ma się taką swoją rutynę, że robi się pranie tych ubrań, w których się szło, one schną i wtedy się przebiera w inny zestaw. I po prostu następnego dnia się zakłada te świeże, wyprane ubrania. Dlatego yy, Możliwe, że będę cały czas tak samo ubrany, ponieważ no, ja piorę codziennie sobie ręcznie yy, swoje ciuchy, w których idę, no a żeby mieć jak najmniej, no to się wzięło dwa zestawy i tak trzeba kombinować. Ale nie ma co narzekać. Taki urok Camino. Ale jest cudownie. Dzisiaj miałem taki kryzys. Już coś mi się w kolano stało. I miałem takie, że usiadłem i sobie myślę, pierdziele, nie idę. Ale podszedł do mnie taki starszy pan. Poklepał po plecach. Powiedział, że dam radę. No i trzeba iść. No i idę. I tak to się na tym Camino człowiek spotyka z takimi życzliwymi sytuacjami. Dobra, lecę. Właśnie dotarłem do najwyższego punktu, do jakiego się wejdę. Nie wiem, czy słychać, bo jest wiatr, a mi się nie chce mikrofonu wyciągać. Ale no widoki dzisiaj, dzisiaj jest chyba najpiękniejszy widok jak do tej pory. Jest piąty dzień. Pogoda jest cudowna. Zostało jakieś dziewięć kilometrów i teraz tylko w dół. Coś wspaniałego. Słyszymy się już e, z tego miasteczka, w którym jestem, Puente la Reina, czy jakoś tak. Właśnie wracam sobie z obiadku. Tutaj wam wrzucam zdjęcie, co sobie jadłem. No i co? No i wracam do albergue i muszę pranie ogarnąć. I później się przejdę miasteczkiem, to wam pokażę, jak to uroczo wygląda. Bo uwielbiam te hiszpańskie klimaty tutaj. Ale to będzie za moment, no bo trzeba swoją rutynę zrobić, czyli wyprać ubrania na jutro i rozwiesić do wyschnięcia. No tak się żyje. Lecimy. Buen Camino dnia szóstego. Mamy godzinę chyba piątą, koło piątej. Ja zaczynam swoją wędrówkę i wczoraj tam mówiłem, że pokażę wam to miasto, ale jakoś tak się zasiedzieliśmy w albergu i zresztą pokażę wam mały fragment, jak wyglądają takie wieczory. I też macie filmik, jak wyglądało to albergue w Puente de Puente la Reina.
Nothing's gonna come my way. So I'm just sitting on the dock of the bay, watching the time roll away. Just sitting on the dock of the bay, wasting time.
Riana, jakoś tak. A dzisiaj mam dwadzieścia kilometrów z małym hakiem do miasta Estella. I e, właśnie zaczynam wychodzić, tylko nie wiem, czy już źle nie skręciłem. Chyba już źle skręciłem. I to będzie ostatni dzień w tym odcinku pokazany. I już kolejny dzień to już będzie nowy odcinek. Więc zapraszam, żebyście sobie zobaczyli takie przebitki, skróty z tego dnia. A ja powoli dreptam. To jest jeden z powodów, dlaczego uwielbiam wychodzić tak wcześnie rano, bo całe miasta, ulice, wszystko wygląda jak opustoszałe. Nie ma nikogo i niczego dookoła, nic nie słychać. Cisza, spokój. I można sobie tak iść i rozmyślać. I tylko się idzie w mroku i wypatruje się słupków z oznaczeniem trasy. Właśnie przechodzę sobie przez pierwsze miasteczko dzisiaj na mojej drodze i urzekają mnie takie detale tutaj, jak takie ładne murale, gdzieś tam te kamienne murki, domki. Tutaj już się zaczyna też zupełnie inny klimat, bo pojawia się coraz więcej drzew palmowych. Już się robi tak bardziej południowo. A ja sobie powoli tuptam, jest pięć i pół kilometra za mną, godzinę dwadzieścia już idę i jest godzina szósta dwadzieścia pięć. Po prostu jest cudownie. To nie jest tak, że ja wstaję jakoś mega zmęczony czy coś, tylko wstaję, bo chcę. Tak nawet już budzika nie używam. Dobra, idę, bo e, słońce wschodzi, a ja chciałbym być bardziej dalej niż bliżej, jak ono wzejdzie. W sensie dalej od tego miejsca, gdzie spałem. Więc lecę. Dalej jestem w tym samym mieście, tylko usiadłem sobie na ławce i posłuchajcie. Przecież to tak głośno one śpiewają. Ja się zbieram i idę, ale no musiałem po prostu sobie chwilę usiąść. Tak samemu, w ciszy i posłuchać, jak te ptaki śpiewają. No coś cudownego. A to miasto, gdzie jestem, to jest Maneru? Jakoś tak? Zaraz wam powiem dokładniej.
Yy, Maneru, czy jakkolwiek się to czyta. I z tym kolanem prawdopodobnie wiem, co się stało. Jak w pierwszych dniach schodziłem z góry, to musiałem gdzieś przekręcić nogę, bo mnie boli tylko w specyficznej pozycji. Ale no, mam nadzieję, że to przejdzie. Dzisiaj też mega lekkie buty założyłem i jakoś to będzie. Dobra. Zakładam plecaczek i tuptam, bo zostało mi piętnaście kilometrów czy coś takiego, więc nie tracę czasu. Nie wiem, jak to odda kamera, później zobaczę. Tam jest miasto. Tu wszędzie są dookoła takie e, doliny i górki, pola zboża. Czy to nie wygląda nieco jak scena z jakiegoś gladiatora, czy coś takiego? No i ja wiem, że się tak spuszczam nad tym, jak to tu wszystko wygląda, ale naprawdę, jeżeli e, tak się tutaj chodzi codziennie, no to, to nie nudzi się. Każdy ten widok jest tak piękny i wyjątkowy na, spo, na swój sposób, że to jest głowa mała. I jeszcze tu zaczynają się powoli po zamieniać pola zboża z winnicami, więc coraz lepszy się robi ten krajobraz, taki mieszany. Patrzcie. No przecież aż słów brakuje, żeby opisać, jak tu jest pięknie. Nie wierzę, jutro mi minie tydzień Camino. Dzisiaj przekraczam swoje pierwsze sto kilometrów. Więc na razie jest nieźle. Założenie lżejszych butów to też była dobra decyzja, przynajmniej na razie, później może zmienię, więc zobaczymy, jak to tam pójdzie. Ale wiem, że y, moi znajomi chyba dopiero wstają albo wychodzą, bo mamy grupę na WhatsAppie, żeby się umawiać w tych samych albergue. Bo sobie wieczorkiem siedzimy, gramy na gitarze, tak jak wczoraj sobie układaliśmy piosenkę o Camino. No coś po prostu niesamowitego. Dobrze, tup tam sobie. Jest cudownie. I my kolejne miasteczko, Cirauqui, czy jakoś tak, wiem, że to kalecze strasznie. Ile ptaszków tu lata, jakie murki. Nie wiem, teraz to minęły mi wszystkie kryzysy na razie i znowu, znowu cieszę się, że tu jestem tak w stu procentach. Wczoraj kilka momentów było cięższych, ale, ale nie może być łatwo cały czas.
Ja postanowiłem, że sobie to miasto takim skrótem, w sensie skrótem, nie skrótem, to jest dłuższa droga, ale nie będę się musiał na szczyt miasta wspinać, bo nie mam tam w sumie nic, yy, co by mnie interesowało, bo niestety no minusem chodzenia tak wcześnie jest to, że na przykład mam dużo mniej stempelków niż moi znajomi, bo oni sobie gdzieś tam do knajpek chodzą coś, a o tej godzinie jest teraz, już wam mówię, miśki drogie, e, jest teraz siódma piętnaście, a tu się coś, cokolwiek otwiera chyba koło ósmej, więc no trudno. Jaki klimacik. No niesamowite. I te palmy, które już się zaczynają, no z dnia na dzień jest coraz yy, ciekawiej. Yy, dobra, ja się wyłączam, bo muszę na mapę spojrzeć, ale no, ja się dzisiaj co chwilę zatrzymuję, bo przecież to jest piękne. Ciekawe, czy uda mi się... Yy... O, uda mi się przybliżyć na te pola, na to wszystko. Cudowne. I słońce wstające z nad gór. No coś wspaniałego. Ale to już mówiłem chyba tysiąc razy, więc starczy. Dobra. Idę. Kitek. To taki fajny, przyjazny kitek. O. Taki o. Wziąłbym cię ze sobą, przyjacielu. Przyjacielu albo przyjaciółko. Dosłownie gdzieś między polami. Taki mały kitek. Pies wie skąd się wziął. Dobra. Lecyma. Lecyma dalej. Już zostało połowę drogi. Niedużo. Pierwszy raz coś takiego widzę. Idę sobie, no jest normalnie znaczek Camino. Para los Peregrinos for Pilgrims. I co my tu mamy? No, to jest cudowne. Mamy tutaj orzeszki, jakby ktoś sobie chciał podubać. Ja sobie chyba kilka wezmę, żeby mieć coś e, do przekąszenia. Jest śmietnik i ciasteczka. I chusteczki, jakby ktoś potrzebował. No i woda. To jest po prostu niesamowite, przecież. Doszedłem do miasta Estella, czyli do mojego miasta docelowego dzisiaj. I patrzcie, jaki jest piękny budynek na samiutkim wejściu.
To jest, nie wiem, jaka stara katedra, kościół, coś takiego. Ale no mega się to w oczy rzuca. To jest no dosłownie na wejściu do tego miasteczka. Teraz idę zobaczyć, czy jest hostel otwarty, bo jest godzina e, jedenasta trzydzieści i się okaże, co będzie później, bo w tym mieście jest tutaj fontanna z winem i można sobie podejść i nalać wina, ile się chce. Ale fajnie. Dobra, ja lecę tam. Jesteśmy teraz w tym mieście Estella i postanowiłem się przejść, bo chcę wam coś pokazać. Jaki tu jest w ogóle styl. Ale to się włączę za sekundę, jak dojdę. Dobra, doszedłem. I tu normalnie to wygląda jak, <laughs> nie wiem, jakiś Rzym czy coś. Tam jakaś fontanna, jakiś plac. I tu wielki taki monumentalny kościół. I w takim stylu jest po prostu całe miasteczko. Że się chodzi. No i no uwielbiam ten styl. E, chciałem nagrać, bo byliśmy w takiej fontannie z winem, która tu jest, niedaleko Estelli. Szliśmy specjalnie po to ponad dwa kilometry, no ale się okazało, że była zamknięta. I e, wrzucam wam zdjęcie, jak to wyglądało. I jutro raczej się nie uda tego zahaczyć, bo to jest po drodze. No ale jest otwarte od ósmej rano, a jak ja wychodzę o piątej, szóstej, no to nie uda mi się tego złapać. I takie budyneczki. Nie ma za bardzo co tu nagrywać, bo raz większość czasu to tu się spędza z ludźmi. A dwa, jak się tego czasu z ludźmi nie spędza, to się go spędza ogarniając jakieś tam swoje rzeczy. O, jestem ciekawy, co to za uliczka. Więc y, będę wam wrzucał po prostu takie zlepki z kilku dni, żebyście widzieli na bieżąco, czy żyję jeszcze. O, tu jest coś fajnego. Ha. Czy to da się wjechać na górę? Nie no, po schodach to nie wejdę, nie ma opcji. Ale tam jest tak jakby taras na górę. Ha.
Ciekawe. Jeszcze raz mówię, to miasteczko się nazywa Estella. No i tyle by było w tym odcinku. Ja wam dziękuję za wytrwanie do końca. Zostawcie pierdółki na dole, komentarz. Zajrzyjcie do linku, tam macie Patronite'a, możecie postawić mi kawę na Buy Coffee tu. I zapraszam was do kolejnego odcinka z Camino de Santiago. Droga francuska do samej Composteli. Dzięki, cześć i na razie.